Cześć, cześć, witam. Dzisiaj porucznik SAJO z tej strony. Dzisiaj SnowRunner, nie tym razem góry, jak ostatnio wysłałem. Tak, dzisiaj właśnie robię misję jedną w SnowRunnerze, jak się rozumie. Misja dzisiaj będzie polegać na tym, że naprawię most, a potem dzięki mostu będę mógł zrobić jakby przeprawę, że po prostu będę mógł lepiej przenieść kłody. Sami się, no dowiecie się zresztą. Na razie muszę, jak sami widzicie, naprawiam. O, tam pisze drewniany most. Dostarcz do drewnianego mostu deski. Więc oczywiście ja te deski dostarczę, żeby nie było. Ja oczywiście no, jadę dzisiaj pojazdem Bandit. Nazywa się jakoś inaczej, ale ostatnia nazwa, litera to jest, nazwa ostatnia to jest Bandit się nazywa. Bardzo fajny pojazd offroadowo. Po prostu w terenie radzi sobie bosko, patrząc na to, jakie ma umiejętności terenowe. Ten pojazd jest po prostu, no, mocny. No jest, to jest dobra ciężarówka. Naprawdę, to jest ciężarówka. To jest ciężarówka, to nie jest tir. To jest ciężarówka, a tir to zupełnie inne pojęcie. No jak sami widzicie, no dzisiaj taką robimy prostą misję. No i dziękuję osobom, które dały mi tam łapki w górę. Ja oczywiście nie zmuszam do łapek w górę, ale no kto chce. Ja oczywiście do łapek w górę nie zmuszam. Kto komu się podoba, jak nagrywa, czy jak ja nagrywam, to się podoba. Jak nie, to nie dajesz łapek i tyle. Ale dziękuję moim kolegom, że jeżeli mnie będą oglądać ten mój odcinek, to dziękuję, że dali mi łapki. Przyjemnie, przyjemnie. Więc bardzo dziękuję za to. Ale co, mam taki, jeżeli napiszcie mi w komentarzach później, czy wam się podobało. Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, ręczny. Włączę sobie silnik, spojrzę na mapę, tylko spojrzę sobie na mapę. No, ja mam do was pytanie, czy wam się w ogóle podoba na przykład... Czekajcie, jadę dobrze. Tu, tu, tutaj. Na lodowisko i na punkt tartaczy. To dobrze jadę prawdopodobnie. Sobie może zaznaczę, żeby nie było później jakiś niepotrzebny. Dobra. Okej. Czekajcie, już.
O, teraz jest dobrze, pewnie. Chyba teraz jest dobrze. No, więc tak jakby chodzi mi o to, że właśnie chodzi mi o mój kanał, jeżeli czy wam się w ogóle podobały moje filmy wrzucone, moje, czy moje filmy, jak w górach byłem. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, bo mówiąc szczerze, wyprawy są fajne w góry. Może tam w jednym, może gdzieś chciałem wspomnieć, że w jednym właśnie film, pod jednym filmem, opis tego mojego filmu, po prostu się pomyliłem i zamiast A napisałem i napisałem Y, czy tam jak to można powiedzieć, Y, więc to może, przepraszam, jeżeli pomyliłem się tylko jedną literę, ale no. Ale mówię jeszcze raz za te łapki dziękuję. Wiadomo, to są początki moje, to dużo nie mam. Nagrywam teraz telefonem moim. Jeżeli moja rozdzielczość się podoba, jeżeli się spodoba, jak wyjdzie na moim filmie, zresztą jak wyjdzie mój film, to ja zobaczę. Jeżeli się wam to spodoba, moja rozdzielczość, to będę się cieszył, bo to jest ważne, żebyście widzieli wszystko w dobrej rozdzielczości, żeby wiecie, żebyście mieli dobrą rozdzielczość, a nie taką, no, wiecie, wiadomo, o co chodzi. Więc no. Bardzo bym się zresztą cieszył, więc myślę, że na pewno wam się to spodoba. No. No, akurat jeżeli jesteście ciekawi, gdzie ja jadę, to jadę teraz po Kanadzie. Kupiłem sobie ostatnio drugi sezon, ale właśnie drugi sezon to jest ta Kanada. Jeżeli chcecie, to zakupcie SnowRunnera i możecie sobie zakupić Year Pass 1. Year Pass pierwszy. To jest po prostu, że macie taki Year Pass. Polega tu w SnowRunnerze na tym, że macie cztery chyba regiony. I w tych czterech regionach jest tam po parę map. I po prostu jakby to polega na tym. Oj, co ja robię, co ja robię? No. I to polega na tym, że w każdą mapę po prostu sobie jeździcie. A mapy są bardzo fajne. Tylko nie polecam takiej jednej mapy. Imandra, gdzie tam jeszcze znajduje się Amur, bo na Amur to jest ciężka mapa, ale to kiedyś o tym jeszcze wam powiem, żeby nie było. To jeszcze wam kiedyś powiem o Amurze. No ale wracając jakby do tematu, no może tak powiem. Jeszcze powiem jedną rzecz w moim kanale. Dopiero go rozpoczynam, więc nie chcę, żebyście tam do mnie pisali, że jakiś słaby jestem w nagrywaniu, bo ja nie wiem. Ja najpierw muszę obczaić nagrywanie, to wszystko, nagrywam telefonem na monitor, wszystko skierowane, no to więc na razie tak profesjonalnie to już nie jest.
Ale no ja się dopiero jakby uczę tak typowo nagrywać. To nie jest tak, że wiecie. Tylko no ja się dopiero uczę. Może potem będę wiedział, jak zrobić Oj, co ja robię. No widzicie, jedną ręką się ciężko steruje. No, więc no nie chcę, żebyście mówili, że źle nagrywam, no bo dopiero rozpoczynam, więc żeby nie było po prostu takich potem, a bo ty nie umiesz nagrywać, bo tamto jesteś słaby. Czekajcie chwilę. Ale dałem przecież ręczny. Poczekajcie. Aha, bo mam mało paliwa, no tak. No to poczekajcie, załatwimy sprawę. Zatankuj. A czemu? A czemu? A czemu żuraw? Ja nie chcę żurawia. Czemu? A, gra mnie nie słucha, jak zawsze. Zatankujemy sobie. Na razie tyle. No dobrze. No, Bandit jakoś nie pali dużo paliwa, ale no. Więc, no, wracając do tematu. No, tak jak mówiłem, no nie chcę, żebyście potem pisali w komentarzach, że jestem jakiś słaby. Mówię, ja dopiero zacząłem nagrywać, więc ja dopiero swoją przygodę zaczynam. Też dużo subskrypcji nie mam, chyba że ktoś tam zasubskrybował, parę osób chyba. Nie pamiętam kto, ale z moich kolegów ktoś zasubskrybował, więc no. Ale mówiąc szczerze, to początki są ciężkie, ale później idzie spłatka. Czekajcie. No bo jedną ręką tu nagrywam i... Ja teraz muszę zobaczyć, czy ja dobrze jadę. Sobie tylko wyłączę silnik, żeby nie leciał pod paliwo. Co jest? Co jest moim touchpadem? Nie no, wszystko dobrze. Więc no. Dobrze pojechałem. Chyba dobrze. Nie wiem. Na razie zaraz może będę kończyć, ale właśnie tak wzmianka taka tutaj, więc żeby no. Tak, żeby było jasne, żeby nic o mnie nie wysyłać czy coś. No, oczywiście to będę miał to gdzieś, jeżeli ktoś będzie mnie tam wyzywał, że nie umie nagrywać i tak dalej, ale myślę, że ktoś jest mądry i myślę, że nikt tego specjalnie nie będzie. Ja nie chcę potem, żeby takie słyszeć, bo to wiecie, słyszeć później to, to się słuchać tego po prostu nie chcę. To jest takie... No mówiąc szczerze, powiem wam tak.
Mówię, jeżeli wam się będą podobać filmy, to możecie dawać łapki, subskrybować, komu się podoba. Jak na razie to mało mam subskrypcji. Parę osób chyba tam dało, chyba, nie wiem, ktoś tam z mojej rodziny dał. Na pewno, no, myślę, że no nie wiem, no to już musicie sami podjąć decyzję, czy tak, czy nie. Ale myślę, że no, nie powinno chyba aż tak źle wyjść. Więc no. Dobrze, ja się tak zagadałem, a teraz troszeczkę o grze trochę. Sobie zaznaczymy od razu na mapie. No, jedną ręką jechać, jedną nagrywać to nie jest łatwo. No takie początki są trudne, to jest prawda. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak wygląda w środku ciężarówka, to tak wygląda. Tak wygląda. No. Więc mówię, po tym profili będę już bardziej nauczę się może nagrywać, tylko na razie muszę nauczyć się, jak nagrywać ten ekran. Bo na konsoli gdybym nagrywał tylko ekran, a nie na przykład bym nie nagrywał telefonem, bo to jest uciążliwe bardzo, jak sami widzicie. No to powiem wam tak, że byłoby łatwiej. I na pewno byłoby mi łatwiej, tylko potem z jakością byłby problem, zobaczę, no na razie to takie początki, jak to początki. Więc jak na razie to początki są bardzo różne. Ja no mówię, co do wielu rzeczy jeszcze muszę ogarnąć. To nie jest tak, ogarnienie, nagrywanie tego wszystkiego. To ja muszę wiele rzeczy ogarnąć, więc mówiąc szczerze, to jeszcze się dużo rzeczy trzeba ogarnąć. Dobrze, o, jakie lodowisko. No, Kanada jest bardzo fajna. Bardzo Kanada jest fajna. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę bardzo, może sobie kupić SnowRunnera i kupić sobie Year Pass. Ja tak wolałem grać od razu, żeby kupić sobie ten sezon, bo ja nie wiem. Wolałem jakoś ten sezon sobie kupić, a nie Year Pass, no bo mówię, nie wszystkie mapy bym grał z Year Passa i takie wydane potem pieniądze by były. Ale no mówiąc szczerze, no to zastanowię się jeszcze. Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę. Sobie tylko ostrość ustawię dobrą, żebyście dobrze widzieli. Myślę, że teraz powinno być dobrze.
Teraz powinno być chyba dobrze, nie? Chyba jest. No ale tak jak mówię, no jeżeli... A. W jakiej rozdzielczości nagrywam? Nagrywam w rozdzielczości 4K 30 klatek, no bo niestety mój telefon jeszcze... Mój telefon jest taki, że nie obsługuje 4K 60, niestety. Szkoda, że tego twórcy nie dali, no ale może zbieram sobie na lepszy telefon. Mam nawet marzenie, jakiego kupić. Może kiedyś się tak bardziej wygadam. O, jedziemy po twardym lodzie, takim łamliwym. Ale patrzcie, Bandit to bezproblemowo przejedzie. To jest Bandit, to jest Bandit i... Proszę. Bandit zawsze przejedzie. Dobrze, zaraz skończymy w tym miejscu. To tylko taki był film będzie... No teraz to taki film, tylko że dojechać do celu, żeby przyjąć mój ładunek. Więc wiecie, więc ja już może będę kończył. I się może z wami pożegnam. Zaraz się z wami pożegnam, więc włączę sobie tylko silnik, żeby nie było. No, więc jestem już w tartaku, że muszę naprawić drewniany most. Więc no. Więc tak jak mówię, jeżeli wam się odcinek podobał, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę. Ja was nie zmuszam. O kanale wam co się będę rozwijał, to jeszcze wam powiem troszeczkę. Więc no. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć. Z tej strony Porucznik SAJO. Cześć.